Hej, cześć, witajcie, ja nazywam się Łukasz, a dzisiaj unboxing i montaż prezentu od mojej najwspanialszej żony, czyli zdalnie sterowany myśliwiec Rafale od firmy F M S. Zapraszam. Słuchajcie, jest to równocześnie unboxing na dziesięciolecie, tak, mojego latania dronami, maszynami latającymi i postanowiłem to świętować w taki sposób, że w tym roku będę budował, drukował, ja nawet już jeden taki wydrukowałem, ponieważ już doszedłem do chyba siedmiu czy ośmiu dronów sportowych i postanowiłem, że dość. Od dwóch miesięcy latam już takim skrzydłem, Cessną i takim pierwszym odrzutowcem, który sam zbudowałem. Będziecie mogli obejrzeć niedługo na kanale filmy z tych oblotów. Zwłaszcza polecam Wam tą Cessnę, bo za dwieście złotych dostajecie samolocik, który wprowadzi Was w tajniki latania. I sądzę, że ten samolocik zrobi o wiele to lepiej niż na przykład symulator jakikolwiek na komputerze samolotów R C. No dobra, wracając do naszego samolotu. Żeby nie przedłużać, słuchajcie, zaczniemy od rozpakowania i postaram się jakoś w miarę szybko go zmontować. Zanim go wyjmę i zmontuję, oczywiście opowiem Wam, co tu w zasadzie jest. Jest to wersja plug and play, czyli w zasadzie mamy wszystko, oprócz odbiornika do radia, bo każdy używa jakiegoś innego standardu. Więc zazwyczaj te samoloty w takich wersjach są, słuchajcie, bez odbiorników. No dobra, jak widzicie, to jest dosyć duże pudło styropianowe. Zacznijmy sobie od takiego rozcięcia tego wszystkiego, żebyśmy mogli lepiej się przyjrzeć. Co tutaj jest? Tutaj jest, już widzę jeden element. Jest to nos. Na zatrzask. Słuchajcie, tego się nie klei w ogóle. Samolot jest na systemie Reflex V trzy, do tego podłączamy odbiornik. Po Bluetoothu łączymy się z tym modułem. On generalnie zarządza sterowaniem tym samolotem. Obadamy to później. Mamy instrukcję. I powiem Wam, że w tej instrukcji widziałem cyfrową wersję, to tak naprawdę jest siedemnaście stron. Reszta to jest oczywiście inne języki, ale pierwszy raz widzę tak dobrze przygotowaną instrukcję, bo w zasadzie to jest pierwszy taki samolot gotowy, finalnie, ze wszystkim praktycznie, do, gotowy do lotu, który mam. I mamy mały kurs, <laughs> start, latanie, lądowanie. No ciekawe. Powiem że Wam, że nie jest to wszystko proste, nawet jak się przesiądziecie z takich dronów sportowych. No dobra, co my tu mamy dalej? Skrzydła. Fajne są nadruki, słuchajcie, to nie, to są naklejki akurat. Ale podobno, nie wiem czy to jest prawda, ale w ogóle całe ten mm, malowanie tygrysa to zostało wybrane w jakimś internetowym głosowaniu na stronie F M S-u, na Facebooku. Także to, co jest fajne, to co mi się podoba, to naprawdę super zamaskowali w ogóle wiązkę kablową od serwomechanizmu i sam serwomechanizm, ale dostęp jest jak najbardziej. Jestem ciekaw, muszę to sobie potem zobaczyć, jakiej firmy są te serwa, bo mam generalnie problem w moim latającym skrzydle z jakością tych serw. Za, zamawiałem je z Chin. Nie sądzę, żeby to były jakieś inne. Ale w razie czego serwisowania dosyć łatwy jest dostęp. dostęp. I co ciekawe, tutaj widzę, że same połączenie z lotką też jest fajnie. To jest plastik, słuchajcie. Jest fajnie zamaskowane. No dobra, mamy pierwsze skrzydło. Mamy drugie skrzydło, też jest wyjście, widzę. Połączenie serwomechanizmu. Do tego złącza w, K, w kadłubie. Dobra, ja myślę, że odkleję te i zastąpię szachownicą polską. Co prawda nie kupiliśmy Rafali, ale generalnie jeszcze nie, nic nie jest przesądzone. Może kiedyś kupimy. Rurka węglowa. Zdecydowanie większa od tych, które używałem do tej pory. Dobrze. Słuchajcie, podwozie. <laughs> Pierwszy raz będę miał maszynę z podwoziem. Co prawda nie chowaną, bo nie jest to też w tym budżecie samolot i też nie tej wielkości. Kabel U S B pewnie do sterowania refleksem. Co tu mamy jeszcze? O, to jest ta sonda do tankowania z przodu, do montażu i mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć śrubek. Pięć śrubek. Mało, co? Jak na taki wielkość samolot. To, co jest fajne, że mamy oczywiście amortyzowanie. Tak mi się przynajmniej wydawało, że mamy. Rzeczywiście jest. Trochę sztywne, ale chyba to można regulować. Dobra. Zaraz się zajmiemy tym podwoziem. Mamy tutaj ster kierunku, ruder, wszystko jest opisane fajnie i zaklejone. Coś, co muszę wprowadzić do swoich maszyn, które teraz aktualnie drukuję i buduję, bo się potem zgubię. No tu już mogli trochę za, tak samo jak na skrzydle, mogli to zamaskować jakąś taśmą, ale nic straconego, mogę to zrobić. No dobrze, zaraz to zamontujemy. Co to mamy jeszcze? Słuchajcie, to są końcówki skrzydeł rakiety, ale to generalnie na pewno zamontuję, no bo to jest tak naprawdę kończenie końcówek skrzydeł, natomiast wielu ludzi, widziałem, nie montuje tych zbiorników paliwa, podobnie jak, yy, tu są chyba bomby i rakiety jeszcze. Nie, to są kanały, czyli te skrzydełka do sterowania wysokością. Niestety w tym modelu to są e, bardziej atrapy, bo nie sterujemy nimi, tylko po prostu są wklejane.
Ale w tym większym modelu, który jest Rafale osiemdziesiąt milimetrów, one już jak najbardziej służą do sterowania wysokością lotu. I tamten Rafale, powiem Wam, <laughs> że ma jeszcze piękniejsze malowanie niż ten. Widziałem go w internecie i być może jak mi nie będzie szkoda rozwalić maszynę za dwa tysiące złotych, to kiedyś sobie kupię tamtego Rafala. Albo wydrukuję sobie coś tak wiel-, takiej wielkości, na przykład Eurofightera, i też tak pomaluję na żółto. Dobrze, wyjmijmy jeszcze to. Pozbądźmy się generalnie tego pudła. Spójrzcie, jakie to jest piękne. I w sumie nieduże, myślałem, że większe to będzie może przy sześćdziesięciu czterech milimetrach. Naprawdę, słuchajcie, robi wrażenie. Sposób wykończenia tego wszystkiego, te linie paneli, wietrzniki. Widzę, że tutaj mamy już złączki. I tu na jednym z filmów, które widziałem, facet miał bardzo duże problemy po wyjęciu z pudełka, żeby zamontować, słuchajcie, te skrzydła, serwomechanizmy, te złączki, bo jedna z nich nie była niestety tutaj w tym slocie. Ja widzę, nie mam problemu z tym, całe szczęście. O dziwo, niektóre, słuchajcie, elementy są plastikowe. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale tutaj na przykład te wloty powietrza są plastikowe. To nie jest żadna pianka czy styropian. I podobnie te dysze, które podobno mogą mieć problem na słońcu z topieniem się. Tym bardziej są czarne, będą się nagrzewać. Prawdopodobnie tutaj mamy dostęp do turbiny w razie serwisowania jakiegoś. Tutaj mamy oczywiście te złącza na podwozie, ale słuchajcie, nie trzeba montować podwozia i wielu ludzi nie montuje, po prostu startuje z nim z ręki. Problem w tym, że trzeba tutaj wyciąć sobie w tej kratce, no, na rękę otwór, tak żeby go wygodnie puszczać z ręki. O, pierwszy, słuchajcie, element już zamontowany. Proste, co? To jest blokada, patrzcie, coś czego do tej pory nie, nie zauważyłem na filmach. Bardzo długie wiązki kablowe, co jest wielkim plusem. Tu mam cały ten system refleks. Wszystko jest, słuchajcie, podpisane dokładnie, co jest podłączone, czy jest to do kierunku. No tutaj mamy bomby jakieś kierowane. I generalnie tak samo jak te zbiorniki, nie będę ich chyba montował, bo to jest generalnie dodatkowy opór aerodynamiczny. Ten samolot jest super i wszystkie trzy takie, które są generalnie Eurofighter, yy, Gripen w układzie kaczki, czyli z tym dodatkowym usterzeniem, yy, sterem wysokości, bo mają po prostu super własności aerodynamiczne i naprawdę fajnie latają. Ciekaw jestem, czy w przyszłości można by jakiś ten lekki system D J I tu zamontować gdzieś, ale mam jedną kamerę, powiem Wam, tutaj zrobię przebitkę pewnie z nią, to jest bardzo leciutka, można ją gdzieś tutaj z tyłu zamontować i podłączyć do balansera mm, baterii i w ten sposób będzie miała zasilanie, będzie nagrywać na przykład właśnie widok z jakiegoś skrzydła czy z czegoś. Myślę, że nie będzie miało to dużego wpływu na aerodynamikę tego samolotu. No dobra, pozbądźmy się, słuchajcie, tego pudła. Zaczniemy chyba od skrzydeł.
Podłączamy przez te szybko złączki. Może to wystarczy. To, co jest fajne, to to nie, że nie, nie kleimy tutaj tych... Zapomniałem oczywiście o rurce węglowej. Ok. Zobaczmy, czy nam to wejdzie. Żeby nie przytrzasnąć niczego, ja sobie tutaj pomogę. Tu włożyć do tej wnęki całe to okablowanie, żeby nie przytrzasnąć go. Tutaj jest taki, widzę, system na śrubki. Zaraz to generalnie skręcimy. Zamontujemy to tak, żeby nie przyciąć tych kabli. O, bardzo ładnie. Jak widzicie, montaż jest nieskomplikowany w porównaniu do tego skrzydła, które kupiłem na, na AliExpress. No to jest po prostu dzień do nocy, ale widać, firma też porządna. Sobie odwrócę ten samolot. No dobra, zobaczmy te śrubki. To są jedyne w zasadzie śrubki, które się przykręca. Chociaż nie, jest już jeszcze tutaj piąta. Jestem ciekaw, gdzie ona idzie, ale zaraz się dowiemy. Słuchajcie, to jest mój wkrętak z A I, co kręci jak chce. Ja zrobię mu osobny film, bo generalnie to są niezłe jaja. Okej, dobra, wkręcamy. Dobra, uznajmy, że jest ok. Maszyna przejdzie jeszcze dodatkowy przegląd techniczny przed lotem najwyżej. Przejdźmy teraz do steru kierunku. O, gdyby było bardziej stabilne te wydruki, to, to by było lepiej, ale nie można mieć wszystkiego. Wydrukujemy sobie jakieś nowe. To już powinniśmy przykleić. Ale generalnie, jako że mam problem z moim klejem C A, na który jestem po prostu uczulony, więc na razie to zamontuję tak na, tak na wtyk. No powiedzmy tak na sucho montaż, żeby, <laughs> żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Tu też widzę, jest jakiś o, plastikowy element. Ciekawe po co. Dowiemy się pewnie już po samym lataniu. Co my tutaj jeszcze mamy do montowania? Słuchajcie. To są te końcówki skrzydeł i one są, słuchajcie, na wtyk. Nie są na klej. Proszę bardzo, to są zatrzaski. Ale jaja. Nic tu nie trzeba kleić. Znaczy to nie odpadnie, słuchajcie. Trzeba było najpierw zacząć od podłogi. Ale nic straconego, słuchajcie. Nie wiem, czy to jest dobrą stroną. Patrzcie. Już jest podwozie. <laughs> Jakie to jest proste. To prawda, pewnie w tym modelu wyższym, osiemdziesiąt milimetrów, już jest gorzej, bo tam wszystko jest na serwach i chowane. No i tu, słuchajcie, są już schody, bowiem tutaj trzeba jeszcze taki, taką śrubeczkę wkręcić. To się generalnie gdzieś tam wysuwa podobno. Tam jest coś takiego do naciśnięcia, żeby to wysunąć.
I teraz coś tam dokręcić. No dobrze, słuchajcie, udało się. Jak już tu jesteśmy, zamontujmy to, bo generalnie samolot i tak na razie będzie chwilę stał, zanim polecimy, bo pogoda jest jaka jest. O, zbiorniki ładnie się montują. Słuchajcie, zapomniałem o bardzo ważnym elemencie. To to sonda, która dodaje charakteru temu samolotowi. Czy ja to wcisnę? Jest. Udało się. No dobrze, słuchajcie. Zostały nam te kanardy, czyli te tutaj te stery wysokości. I niestety tu już trzeba użyć kleju. One same z siebie nie będą się trzymały tak na sucho. A nie, trzymają się, więc słuchajcie, ja to, słuchajcie, ja to przykleję później, z racji tego, że jestem na tej naklejce a dosyć mocno uczulony i muszę to robić w masce i rękawiczkach. I Rafale zmontowany, proszę Państwa. Nie wiem, czy to trwało pół godziny. Mam nadzieję, że nie. Na filmie będzie pewnie skrócona wersja. Ale powiem Wam, że każdy jest w stanie to zmontować. Nie każdy pewnie latać, bo myśliwce, odrzutowce generalnie na turbinach E D F są dosyć wymagające, wiem, bo już latałem takim wydrukowanym przez siebie na turbinach trzydzieści milimetrów, a tu mamy sześćdziesiąt cztery milimetry, także skok w mocy jest. Może zamontuję tą kamerkę, przynajmniej żeby <laughs> jakiś crash nagrać. Nie mogę się doczekać oblotu tej maszyny. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego materiału. Zapraszam do kolejnych filmów. To tam będzie pewnie dużo unboxingów, bo generalnie z racji dziesięciolecia mojego latania, no sporo tych rzeczy zakupiłem ostatnio też. Także będą, będą nowe gogle po sześciu latach. Ym, postanowiłem się przesiąść na D J I F P V System O cztery. Także czeka mnie przeróbka wszystkich moich dronów prawdopodobnie. Będzie też Cessna oczywiście, będzie samolot odrzutowy z wydruku, który naprawdę fajnie się lata i który trochę zmienił moje zdanie na temat drukowanych samolotów, bo przewaga generalnie największa tych maszyn na tych materiałach typu pianka, styropiany jest taka, że po prostu możecie to skleić. Nawet jak się mocno ten samolot rozbija, taki drukowany samolot, no to zazwyczaj idzie do śmieci od razu, aczkolwiek w miarę szybko można wydrukować sobie kilka kadłubów bez problemu, więc te, te wady, zalety się dosyć zacierają między tymi samolotami drukowanymi coraz bardziej, a samolotami takimi gotowymi. Aczkolwiek powiem Wam, że żeby tak pomalować nawet prosto taki samolot i wykończyć go, no to drukowany oczywiście, no to trzeba naprawdę spędzić bardzo dużo czasu, coś o tym wiem, bo ten jeden już zbudowałem, a drugi jest w budowie. Dzięki wielkie za oglądanie tego materiału, zapraszam Was na nowy sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. Hej, cześć!